Yy, witajcie drodzy widzowie yy, w kolejnym filmie informacyjnym. Ponieważ ma informacja, yy, taka informacja, że zakończyłem właśnie nagrywanie, yy, nie, właśnie, właściwie wczoraj, czyli siódmego, nie, sorry, piętnastego grudnia yy, zakończyłem nagrywanie Assassin's Creed jeden, yy, ale dopiero dzisiaj skończyłem montować i wyszło mi, że było, byłoby y, pięćdziesiąt cztery odcinki, ale pięćdziesiąt trzy, ponieważ y, zawarłem dwa odcinki w jednym. Taki dziewiętnastominutowy jest jeden, ten ostatni filmik, e, razem z ostatnim, no tak powiem, bossem i napisami końcowymi. <clears throat> Więc w takim razie na razie jest na YouTubie dwudziesty odcinek. Yy, podczas nagrywania, yy, podczas wgrywania na YouTube'a, znaczy yy, Asasyna do końca, jedynki do końca, wgrywania do końca Asasyna jedynki, <clears throat> będę powoli już nagrywał <clears throat> Assassin's Creed dwa, ponieważ zakupiłem to, zakupiłem to kiedy? Wczoraj chyba. Tak, wczoraj zakończyłem nagrywanie, ponieważ wczoraj kupiłem dwójkę, więc wczoraj zakończyłem nagrywanie, nie, wczoraj kupiłem, ponieważ wczoraj zakończyłem nagrywanie. Dobra, więc ja dziękuję za oglądanie <coughs> tego odcinka informacyjnego. I zapraszam do oglądania do końca serii Assassin's Creed, czyli i oglądania całej ogólnie serii i innych zagrań w. Czyli przypominam pięćdziesiąt trzy odcinki. W czym ten pięćdziesiąty trzeci jest trochę dłuższy. Więc narka.